Dzisiaj Borowy Dziad w roli recenzenta kulinarnego, bo dostałem od firmy Skyfood serię takich gotowych posiłków do przetestowania. I to są, proszę Państwa, takie posiłki, które możecie zabrać sobie do lasu, na biwak lub na jakieś wycieczki survivalowe, bo one do podgrzania nie wymagają żadnego zewnętrznego źródła ciepła, żadnych gazówek, żadnych ognisk i tego typu rzeczy. Zaraz powiemy, jak to działa. Co jest dobrego już na pierwszy rzut oka w tych posiłkach, to jest to, co tu jest napisane. Military food made in Poland. Na tych nieanglojęzycznych tłumaczy, że to jest pożywienie militarne wyprodukowane w Polsce, czyli to jest polski produkt, nie żadna zagraniczna tandeta i w 100% naturalny, bez konserwantów. Możemy tutaj sobie zobaczyć skład, co tutaj jest. Woda, mięso wołowe, kasza gryczana. Wszędzie naturalne składniki, żadnych właśnie dziwnych e-dodatków. Też to jest kolejny plus. No i zaraz będziemy to testować. Jest tutaj różne warianty tego. Mamy fasolkę po bretońsku, mamy stroganowa wołowego i wieprzowinkę. Tak się składa, że jestem dzisiaj jeszcze przed obiadem i drugiego śniadania nie jadłem, więc taki posiłek do lasu jak najbardziej jest wskazany. Nie wiem, czy tutaj producent dołączył widelec i łyżkę do tego, więc łyżeczkę sobie wziąłem ze sobą. No spokojnie taka paczuszka zmieści się do każdego plecaka na wasze grzybobrania i wycieczki. W sumie to nawet do damskiej torebki takie coś by się zmieściło, jeśli ktoś ma ochotę na ciepły posiłek w takich okolicznościach przyrody, to jak najbardziej to jest wskazane. No dobra, to teraz będziemy tutaj postępować zgodnie z zaleceniami producenta, jak to podgrzać, bo nigdy wcześniej tego tutaj nie używałem, to też będzie moja szczera recenzja w takim razie. Dobra, zabieramy się do przyrządzania tego posiłku. Dostałem dwie sztuki tego gulaszu z wieprzowego, więc zaczniemy od tego. Tutaj jest instrukcja obsługi, jak mamy postępować krok po kroku, czyli najpierw tutaj zrywamy to plastikowe coś z góry. O, odkręcamy i mamy tu taki przyrząd. Tu według tego musimy poprzebijać te dziurki, docisnąć do samego końca. Tu mamy te dziurki i wkładamy i dociskamy do samego końca. Cyk. O.
No i tak będziemy postępować z każdą dziurką. Tak to wygląda po otwarciu. No jak dotknę tutaj tą puszkę, to faktycznie się jakieś ciepło wytwarza. No i teraz musimy tu sobie to mieszać. Według producenta 5-6 minut. Może tego nie widać na tym filmie, ale nawet widać, jak para leci z tych dziurek. Jak się złapie tą puszkę, to nawet przez tą izolacyjną warstwę korku czuć, że to jest ciepłe. Także jakaś tu reakcja chemiczna zachodzi wokół tej puszki, która podgrzewa ten posiłek. Według producenta do 60 stopni nawet. A jak się ściągnie to denko plastikowe, to tutaj od tego to już w ogóle czuć to ciepło. Można sobie nawet łapki ugrzać przy tym, jak jest zimno. Jest taka jesienna aura jak dzisiaj. Jeszcze minutka i będzie gotowe. No, nasze danie to już jest chyba gotowe. W każdym razie ja już nie mogę dłużej wytrzymać, bo jestem taki głodny. Widać, mamy tu faktycznie kawałki mięsa i jest ogóreczek, jest pieczarki, także wszystko się zgadza. Naturalne składniki, zobaczymy, jak to smakuje. Bo wygląda jak taki typowy, normalny gulasz. No, powiem Wam, całkiem smaczne. Myślałem, że jak większość takich gotowych produktów będzie jakieś niedoprawione, ale tu nie, naprawdę. Jest tak odpowiednio pikantne. A ewentualnie bym dodał jeszcze trochę pieprzu, bo ja lubię bardziej pikantne rzeczy, ale no jest doprawione. Taki jest taki, że się wyrażę, no fajny sposób. Przepraszam, że nie będę za dużo mówił, ale to jest naprawdę dobre. I podgrzane właśnie do takiej temperatury, no, w której można spokojnie spożywać. Nie takie, że mordę wypala, ale właśnie do takiego normalnego, ciepłego posiłku. Było pyszne. Pozdrawiam dobrych ludzi, którzy wyprodukowali ten produkt. No, ja podjadłem. Było naprawdę pyszne. Nawet nie spodziewałem się, że będzie aż tak dobre jak na taki gotowy produkt. Ale najważniejsze co? Po skończonym posiłku wszystkie tutaj śmieci, pozostałości zabieramy ze sobą do plecaczka, do torebki. Nic nie zostawiamy w lesie, nie jesteśmy śmieciarzami. A ja jeszcze raz serdecznie Państwu polecam firmę Skyfood i jej gotowe takie obiedziki, dania do przyrządzenia w terenu. Samopodgrzewające się, nie potrzebujecie żadnej kuchenki, żadnej klatki gazowej, żadnego ogniska nawet, nic.
Mówię, tylko musicie zabrać sobie ze sobą jakiś widelczyk albo łyżeczkę, bo tego producent tutaj nie dodaje. No i możecie się delektować wtedy w każdej chwili spędzonej w terenie, gdzieś w górach, na biwaku, w czasie bushcraftu gdzieś, spędzając wolny weekend. Nawet na grzybobranie można takie coś zabrać, jak ktoś zgłodnieje. Szybko, 5 minut i macie gotowy, ciepły posiłek. Polski posiłek od polskiego producenta Skyfood. Jeszcze raz bardzo polecam. Produkty tej firmy, samopodgrzewające się, gotowe posiłki do spożycia w terenie i nie tylko. Pozdro z boru.